Otwórzcie ze mną moje zamówienie na serki. Mam nadzieję, że tym razem obędzie się bez dramy. Tym razem kupiłam, słuchajcie, sery w księżycowym siedlisku. Są to również sery takie, no, że tak powiem, robione <laughs> handmade. I jak wygląda paczka? Tu mamy folię bąbelkową, mamy również taką termo, jakby kopertę, termoworek, w którym znajduje się moje zamówienie oraz wkład żelowy i ta, powiem Wam, koperta fajnie trzyma, bo ten wkład żelowy był zimny. No a co kupiłam? Ser podpuszczkowy z czarnuszką, ser podpuszczkowy wędzony, e, takie kulki z sera, też podpuszczkowego, z przyprawami zanurzone w oleju nierafinowanym oraz coś, co się nazywa fetor, a więc taki ser a la feta, czyli bardziej słona propozycja, zatopiony w płatkach chili. O smaku tych serków pogadamy sobie w kolejnym filmiku, jak tylko zdążę je przetestować, ale teraz moje ulubione pytanie w internecie, drogo czy tanio? Za to wszystko, co widzicie, zapłaciłam sto dwadzieścia osiem złotych plus dostawa. Sery w słoikach były po trzydzieści siedem, ser wędzony trzydzieści, ser z czarnuszką dwadzieścia cztery. Jest to taniej niż czasem bywa, aczkolwiek tutaj mamy dwieście gramów sera, gdzie zdarza się, że miewa on trzysta. Druga różnica jest taka, już abstrahując odnośnie przesyłki, to to, że mleko jest pasteryzowane, więc jest bezpieczne także dla kobiet w ciąży, no i wykazuje większą stabilność, wiecie, choćby odnośnie tego, że te sery jednak idą przez pół Polski.